Jak podłączyć telefon do Forda? Krok po kroku i bezproblemowo. Po pierwsze, jeśli jesteś klientem detalicznym, pobierz aplikację FordPass na swój telefon ze sklepu App Store dla systemu iOS lub z Google Play dla systemu Android. Z kolei, jeśli jesteś właścicielem firmy, pobierz aplikację FordPass Pro. Zaloguj się lub utwórz konto Ford. Wymaga tego dostęp do FordPass lub FordPass Pro. Żeby wykonać kolejne kroki, musisz znajdować się w samochodzie. Krok jeden. Najpierw upewnij się, że smartfon ma włączony Bluetooth. Później sprawdź, czy ustawienia łączności w Twoim Fordzie są aktywne. Zrobisz to, przechodząc do ustawień ekranu Sync i wybierając Łączność. Ustawienia można znaleźć w Łączność lub FordPass Connect. Krok dwa. Dodaj swój pojazd. Tutaj możesz nadać mu indywidualną nazwę. Krok trzy. Wpisz V I N. Wskazówka. Numer V I N można znaleźć w prawym dolnym rogu przedniej szyby pojazdu lub w dowodzie rejestracyjnym. Krok cztery. Aktywuj swój pojazd. Poczekaj kilka sekund, a na ekranie Sync Twojego Forda pojawi się komunikat. Krok pięć. Potwierdź połączenie w Sync. Krok sześć. Zaakceptuj udostępnianie danych pojazdu i jazdy firmie Ford oraz udostępnianie dealerom stanu pojazdu. Dzięki temu FordPass i dealerzy Forda będą mogli udzielić Ci najlepszego możliwego wsparcia, aby Twój samochód zawsze był w dobrym stanie. Więcej o innych korzyściach pełnej łączności z Fordem przeczytasz w zakładce Komunikacja i łączność na stronie Forda. Krok siedem. Teraz ustaw swojego ulubionego dealera. Przejdź do wyszukiwania dealera w aplikacji FordPass. Wybierz ulubionego i skonfiguruj go jako preferowanego dealera. Wszystko połączone. Możesz zaczynać. Więcej o korzyściach płynących z pełnej łączności z Fordem przeczytasz w zakładce Komunikacja i łączność na stronie Forda.